Na co dzień pracuję z dziećmi niepełnosprawnymi w szkole specjalnej w Żarach. Czułam, że metody, którymi pracuję, są niewystarczające. Brakującym ogniwem okazał się masaż Shantala. Nauczyłam się tego masażu, zdobyłam głęboką, szeroką wiedzę. Postanowiłam przekazać swoją wiedzę dalej. Kurs masażu Shantala przeznaczony jest dla osób pracujących z dziećmi. To, czego uczymy się, terapeuci będą potrafili wykorzystać w doskonały sposób. Nazywam się Jolanta Stout, jestem trenerem masażu Shantala. Będą potrafili poprawić funkcjonowanie dziecka we wszystkich sferach.
Szukałam jakiegoś sposobu na danie narzędzia dla rodziców. Nazywam się Ola, jestem fizjoterapeutką i pracuję z niemowlętami. Niektóre ćwiczenia takie fizjoterapeutyczne są dla rodziców trochę trudne, a szukałam jakiegoś narzędzia, które będzie łatwe, proste i przyjemne i które będą z chęcią wykonywali w domu.
Rodzice wysyłają takie sygnały. Nazywam się Patrycja, jestem terapeutą integracji sensorycznej. Chcą wiedzieć, co mogą robić dalej z tym dzieckiem, więc jest to dla mnie bardzo istotne, żeby ich wspomóc.
Osoby, które kończą ten kurs, to są osoby kompleksowo przygotowane do masażu, a także nauki masażu, bo to są dwie różne rzeczy i my uczymy zarówno jednego, jak i drugiego. Nazywam się Mateusz Stout i jestem trenerem masażu metodą Shantala. Jedno to poprawnie wykonać masaż, a drugie to nauczyć się przekazywania tej wiedzy dalej.
Pogłębia, poszerza swoją wiedzę na temat rozwoju dziecka, uczy się odpowiedniego, przyjaznego postępowania z dzieckiem. Chodzi o poprawę funkcjonowania dziecka we wszystkich sferach i tego właśnie uczymy.
No cały masaż Shantala, masaż antykolkowy I Love You będą dwa takie najbardziej mi przydatne w pracy narzędzia.
Sam dotyk, który musi być delikatny, powolny. Jestem Ania, jestem fizjoterapeutą pediatrycznym. To przekazywanie takiej pozytywnej energii temu dziecku, żeby to był spokojny ruch, głaskający, bez żadnych docisków.
Podbudowania tej świadomości, tego kontaktu, tego dotyku, tej istotnej jakby więzi, budowania tej więzi poprzez właśnie dotyk z rodzicami, z dzieckiem.
Lalka, którą otrzymują instruktorzy po kursie instruktorskim, to produkt przez nas zaprojektowany i przez nas wykonany.
Praca z dzieckiem bywa trudna, bo czasem dziecko na początku płacze, jest niespokojne i przetrenowanie jakby ruchów na tej lalce myślę, że rodzica lepiej przygotuje do tego, żeby mógł potem ten masaż wykonać na własnym dziecku.
Lalki to jest główne nasze narzędzie przede wszystkim, gdzie możemy wykonywać ten masaż, bo byłoby to dość trudne.
Ma materiałowe wykończenia i jest dostosowana anatomicznie do wyglądu dziecka. To jest świetny produkt, który pomoże każdemu instruktorowi w jego codziennej pracy.
Fajnie, że takie jakby osoby z podobnych dziedzin, ale też z zupełnie innych się spotykają i możemy swoje poglądy skonfrontować ze sobą i dowiedzieć się, co każda z nas bierze jako najistotniejsze z danej dziedziny.
Wrażenia bardzo dobre, bardzo praktyczny kurs. Mam na imię Iga i jestem neurologopedą. Przede wszystkim ja jako praktyk potrzebuję takich szkoleń i spełniło ono w 100% moje oczekiwania.
Wiedza o masażu Shantala jest przydatna każdemu człowiekowi. Warto to propagować, warto o tym wiedzieć, warto to stosować.